We're getting ready to go out and searching the normal smuggling routes, looking to detect, identify, and ultimately interdict any threats that are present on the east side of Puerto Rico.
Patrolujemy trasy przemytników. Szukamy wszystkich rodzajów zagrożeń po wschodniej stronie Portoryko.
Puerto Rico is a main corridor for narcotic smuggling, especially cocaine.
Portoryko jest główną trasą przemytu narkotyków, szczególnie kokainy.
All the drugs that come here, they can transfer to the U S mainland because they don't have to go to customs anymore.
Przestępcy mogą przewozić stąd towar do Stanów, bo nie muszą przechodzić kontroli celnej. Karaibski oddział A M O patroluje obszar o powierzchni ponad piętnastu tysięcy kilometrów kwadratowych.
We're heading down to the south shore, so we're gonna start searching the area.
Lecimy w stronę południowego wybrzeża. Przyjąłem. Wszyscy gotowi?
Is everybody ready?
Tak, zaczynamy.
Here we go.
This is one of the great strengths of air and marine operations.
To nasza mocna strona. Mamy profesjonalnych pilotów, ale też załogi statków.
Not only do we have a cadre of professional aviators, but we also have a great cadre of mariners who work really well together.
Współpraca świetnie się nam układa. Możemy przemieszczać się o wiele szybciej i identyfikować obiekty z większej odległości.
We have the capability of moving around a lot quicker, and we can I D targets from a lot farther away.
Helikopter Black Hawk osiąga prędkość trzysta pięćdziesiąt siedem kilometrów na godzinę.
I got something on the right hand side.
Widzę coś po prawej.
Yeah, right at one.
Na pierwszej.
We've just detected a vessel, looks to be about uh, two persons on board, currently tracking to shore.
Wykryliśmy łódź, dwie osoby na pokładzie. Płynie na południe. Trzyma się brzegu. Dokąd płyną? Na południe.
I don't see it yet.
Nie widzę ich.
Oh, I see it.
Tam jest.
Gonna get behind.
Podpłyniemy. Dobry wieczór, jak się panowie miewają? Dobrze, płyńcie za nami. Zabieramy ich do Malecon.
I didn't see no fish.
Nie widzę ryb. Nie mają sprzętu.
We located the vessel. It's about two hundred yards from land when we found them.
Znaleźliśmy łódkę, była około stu osiemdziesięciu metrów od brzegu. Trzymaj się blisko. O takiej porze ludzie zwykle nie wypływają.
Typically at this time, people aren't really out on boats. It's not that good of weather either, so that's why we're curious to see what they're up to tonight.
Pogoda jest kiepska, dlatego chcemy się dowiedzieć, co tu robili. Skąd płyniecie? Płynęliśmy do Punta Arena i tyle. Chcieliście dopłynąć do Punta Arena? Tak. Mieszkam tutaj, nie płynąłbym za daleko.
I don't think he has a...
Chyba nic tu nie ma.
I don't think he has any warrants or anything.
Raczej nie.
We know both of these guys from a previous stop where a boat was lights out coming from um, Saint Thomas.
Nic na niego nie mamy. Już ich kiedyś zatrzymaliśmy. Płynęli bez świateł z Saint Thomas.
They don't appear to have anything on the boat this time, but we're just doing more of a thorough investigation here.
Na pokładzie chyba nic nie ma, ale chcemy to sprawdzić. Zgadzają się panowie na przeszukanie? Sprawdzajcie, co chcecie.
Co tu się dzieje? Tak już było, możecie otworzyć.
We found some broken panels inside the vessel.
Znaleźliśmy połamany panel. Czekamy na psa.
So right now we're waiting on a K nine unit from Orlando Police Department to see if alerts positive to the scent of narcotics.
Zobaczymy, czy wyczuje narkotyki.
Positive.
Coś znalazł. Dobry piesek. Podczas operacji Krwawy Księżyc w Portoryko pies wyczuł na motorówce narkotyki. Zobaczmy.
Well,
Dobra, nic tu nie ma.
we did a more thorough inspection on areas where the canine alerted and couldn't find any evidence of contraband.
Sprawdziliśmy miejsca, które wskazał pies i nic nie znaleźliśmy. Być może ci ludzie coś przewozili, ale zdążyli wyrzucić to do wody.
It could have been indication that they might have had something earlier and they could have jettisoned it or thrown it off-road.
A może to był fałszywy alarm?
But there's also a chance it could have been a false positive hit from the canine.
Pozwoliliśmy im odpłynąć.
So we decided to cut them loose. Okay, ya está bien.
Wszystko w porządku, dobrej nocy.
They might be doing for whatever's happening here.
Może wybrali się na zwiady.
Right, right, right.
Możliwe.
It's possible that these guys were following surveillance.
Ci ludzie mogli oceniać sytuację.
They usually sit there and watch us, see when we go on patrols, and they notify their phone or radio to the bad guys.
Zwiadowcy wypływają, obserwują patrole, a potem informują przemytników. Nigdy nic nie wiadomo.
You never know. So, uh, we let them go their way, and we, we're gonna look for the next one.
Pozwoliliśmy im płynąć, a my patrolujemy dalej.